Kiedy padł Mokotów, Niemcy przygotowują się do natarcia na Żoliborz. I tutaj na początek Niemcy wzywają siły powstańców do kapitulacji. Wezwanie zostało odrzucone. dwudziestego ósmego września Niemcy ostrzelali silnie Żoliborz z artylerii niemieckiej oraz silnie zbombardowali. Niemcy rzucili przeciwko tej dzielnicy dziewiętnastą Dywizję Pancerną, wzmocnioną pięćset sześćdziesiątym Batalionem Specjalnych Zadań, ugrupowaniem majora Reka, zgrupowanie Schmidta, zgrupowaniem pionierów pod komendą dowódcy Szturmowego Pułku Pionierów Herzog. Całością natarcia dowodził niemiecki generał Leutnant Kallner, dowódca dziewiętnastej Dywizji Pancernej. Polska załoga Żoliborza liczyła ponad dwa tysiące żołnierzy. dwudziestego dziewiątego września Niemcy przy silnym wsparciu, przy silnym wsparciu artylerii i lotnictwa uderzyli, mając druzgocącą przewagę, na Żoliborz. Tego dnia powstańcy utracili część dzielnicy po ulicy Krasińskiego i plac Wilsona. trzydziestego września Niemcy, kontynuując natarcie, zamknęli powstańców w niewielki kocioł w części dzielnicy. W tej sytuacji podpułkownik Żywiciel, nie chcąc skapitulować, chciał przebić się na Pragę do oddziałów Armii Czerwonej i Armii Berlinga. Jednak Komenda Główna podjęła już rokowania kapitu-, w sprawie kapitulacji. I wówczas w ramach toczących się rozmów pułkownik Wachnowski zostaje wydelegowany do generała Kallnera w sprawie kapitulacji Żoliborza. Ustalono, że natarcie niemieckie na Żoliborz zostanie przerwane na czas od godziny siedemnastej do osiemnastej. Pułkownik Wachnowski przejdzie w tym czasie na stronę polską i zawiadomi dowództwo niemieckie o ostatecznej decyzji. Ustalono szczegóły kapitulacji, wyprowadzenia ludności cywilnej, rannych, czasu i miejsca złożenia broni. Pułkownik Wachnowski oświadczył, że umowę kapitulacji przeprowadza z dowódcą reprezentującym Wehrmacht i przede wszystkim chce, aby do spraw kapitulacji nie mieszały się oddziały rosyjskich władz i inne oddziały pomocnicze składające się z innych narodowości, a służące w armii niemieckiej. I pułkownik Wachnowski po dotarciu z powrotem na Żoliborz i po naradzie z rannym podpułkownikiem Żywicielem podejmuje decyzję o kapitulacji i to natychmiast.
O tej decyzji zawiadomiono bardzo szybko generała Kalnera i omówiono szczegóły wykonania umowy z pułkownikiem Meissnerem. I trzydziestego września po godzinie osiemnastej wieczorem walki na Żoliborzu zostały przerwane. I jednocześnie też ostatnim ośrodkiem oporu było Śródmieście. W połowie września Amerykanie podjęli jedną nieudaną próbę udzielenia wsparcia powstańcom. Jednak bezskutecznie. Stalin dał zgodę na lot amerykańskich samolotów w ramach operacji Frantic w zamian za ściśle tajny celownik Nordena używany w amerykańskich bombowcach, który, który został dany Stalinowi jako prezent w zamian za właśnie ten lot. I rzut wykonany z lotnisk w Połtawie amerykańskich nie udał się. Samoloty nad Warszawą zrzuciły pojemniki zrzutowe w ten sposób, że większość spadła na linie niemieckie albo poza Warszawę, co ostatecznie sprawiło, że Armia Krajowa nie otrzyma, nie otrzymała praktycznie żadnej pomocy. Więc w tej sytuacji z powodu braku żywności oraz amunicji wieczorem dnia dwudziestego ósmego września na naradzie w Komendzie Głównej podjęto na razie wstępną jeszcze decyzję w sprawie kapitulacji i postanowiono rozpocząć rozmowy z niemieckim dowództwem i zawiadomiono o sytuacji dowódcę pierwszego Frontu Białoruskiego, Rokossowskiego, w depeszy radiowej, w którym omówiono bezpośrednio sytuację w Warszawie oraz także informację, że, oraz podano informację, że powstanie może wytrzymać w tych warunkach tylko trzy, trzy dni. Do tego czasu, jeżeli powstańcy nie otrzymają pomocy, albo przynajmniej obietnicy pomocy w najbliższym czasie, będą zmuszeni kapitulować. Komendant główny po naradzie z delegatem rządu postanowił rozpocząć rokowania kapitulacyjne. Zawiadomił o tym naczelnego wodza w Londynie. Ustaliliśmy, że głodowe racje żywnościowe starczą tylko na trzy dni. Nie widać szans, by w tym terminie Armia Czerwona mogła zająć Warszawę lub zapewnić jej taką ochronę od bombardowania i takie wsparcie żywnościowe, by można było przetrwać do czasu zajęcia miasta. Zawiadomiłem marszałka Rokossowskiego o sytuacji, prosząc o pomoc. Jeśli jednak w potężnej postaci zaraz nie otrzymam, będę zmuszony kapitulować na warunkach kombatanckiego traktowania, które Niemcy gwarantują. Ponieważ po upadku Mokotowa Niemcy wystąpili z inicjatywą podjęcia rozmów o rozładowanie miasta z ludności cywilnej i ewentualnego przerwania dalszej walki, którą uważają za bezcelową, rozmowy te podjąłem. Ewakuacja ludności cywilnej ze Śródmieścia przewidziana od pierwszego października rano i potrwa sądzę trzy dni. Żoliborz od dwudziestego dziewiątego września silnie bombardowany.
Niemcy liczą, że za trzy dni przestanie istnieć. W związku z tym problemem rozładowanie tej dzielnicy z ludności cywilnej jest bardzo trudne. W razie natarcia Armii Czerwonej w najbliższych dniach ewakuacja przerwie się i wówczas walkę jeszcze podejmie. W kolejnych depeszach następnych dni Komenda Główna informowała o sytuacji. Mokotów padł dnia dwudziestego siódmego września. Dalsza walka w dwóch izolowanych kotłach może stać się niemożliwa. Głód. Jeśli nie otrzymamy skutecznej pomocy przez uderzenie Sowietów do pierwszego października, będziemy zmuszeni zaprzestać walki. O możliwości nieutrzymania się zawiadamiamy bezpośrednio Rokossowskiego. Z Żoliborzem brak łączności, liczę się, że już padł. Zrzuty na Żoliborz zbędne. Kampinos opuszczony. Okoń odszedł na zachód. Walka nasza dogorywa. Dziś potrzebna by głównie żywność i umundurowanie. Uratować nas może tylko natychmiastowe skuteczne uderzenie Sowietów na Warszawę. Sytuacja obrońców Warszawy bardzo poważna. Żoliborz padł po wyczerpaniu wszystkich środków. Śródmieście ostatni rejon obrony na terenie stolicy. W ciężkich walkach przeciwstawia się całości sił i środków przeciwnika. Warszawa nie ma już żadnych szans obrony. Zdecydowałem rozpocząć rokowania. Poddanie na pełnych praw kombatanckich, które Niemcy uznają całkowicie. Rokowanie jutro. Sprawę poddania łącznie z zabezpieczeniem ludności cywilnej. Przewiduję poddanie trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i do kwatery Bacha w Ożarowie delegaci Komendy Głównej przybyli trzydziestego września w celu poinformowania się o propozycjach kapitulacyjnych. Tym razem rozmawiano tylko o kapitulacji Żoliborza. I zawarto także umowę w sprawie zawieszenia broni w dniach pierwszego i drugiego października od godziny piątej zero do dziewiętnastej, aby ewakuować około dwieście tysięcy ludności. Stronę polską reprezentują e, z ramienia Komendy Głównej podpułkownik Zyndram i porucznik Sas i delegaci Rady Głównej, Rady Głównej Opiekuńczej i Czerwonego Krzyża. I pierwszego października po naradzie Komendzie Głównej podjęto ostateczną decyzję o kapitulacji. I rano dnia drugiego października delegacja powstańców udała się do Bacha, aby ustalić w rokowaniach ostateczne warunki kapitulacji. I tutaj biorący udział w rokowaniach podpułkownik Kierunek Kosmecki w swoich wspomnieniach, swoich wspomnieniach po latach opisał całą sytuację. Z trudem przedostawaliśmy się przez rozwalone ulice, idąc z budynku Pasty przy ulicy Piusa, gdzie mieściła się Komenda Główna A K, do barykady pod Politechnikę. Miasto rozpoczynało swój dzień, a ten dzień był już inny, był inny niż poprzednie. Dziś czekano coś nieuchronnego, co jest tuż, tuż, wyczuwano, zbliża, wyczuwano zbliżający się koniec.
Spotkanie delegacji polskiej z generałem von dem Bachem w jego kwaterze głównej w Ożarowie było zapowiedziane na godzinę dziewiątą. Trzeba więc było zaraz po godzinie ósmej być na czołowej barykadzie pod Politechniką, gdzie mieliśmy przekroczyć linię bojową. W składzie delegacji było nas czterech. Oprócz mnie podpułkownik Syndram, podpułkownik Bogusławski i kapitan Sas jako tłumacz. Byliśmy okrutnie, okrutnie zmęczeni i niewyspani, ubrania mieliśmy zmięte i wyniszczone. Biało-czerwone opaski na rękawach wskazywały naszą przynależność do A K. I tutaj pułkownik Radek Kosmecki pisze, pisze, pisze dalej, że <clears throat> delegat strony niemieckiej major S S Fischer oczekiwał ich bezpośrednio na granicy linii, linii niemieckiej i polskich negocjatorów, parlamentariuszy przewieziono samochodami do niemieckiej kwatery głównej. I tutaj na początku negocjacji negocjatorzy, parlamentariusze Armii Krajowej włączyli pismo generała Bora Komorowskiego w języku polskim i niemieckim, który upoważniał polskich parlamentariuszy do przeprowadzenia pertraktacji i podpisania umowy o złożeniu broni przez Armię Krajową w Warszawie.